O, kochani, mamy dziś gorący temat. Bierzcie sobie coś pysznego do picia, bierzcie kawę, bierzcie herbatę. Lecimy z tym tematem. Dobra luksusowe i ich upadek. Jak wiecie, ostatnimi czasy social media zalały takie filmiki, gdzie chińscy przedstawiciele fabryk, działów marketingu informują klientów na TikToku, na Instagramie, że zostali oskamowani. A jak zostali oskamowani? Przecież sami zapłaciliśmy za te wszystkie torebki, buty, Louis, Gucci, Prada i tak dalej. Zostaliśmy oskamowani dlatego, że te rzeczy podobno są produkowane w Chinach, a w Europie są jedynie dorabiane, poprawiane, dokończane, można by tak powiedzieć. Czyli że Chińczycy produkują na przykład torebkę Gucci, Prada, Coach czy leginsy Lululemon, które są tak przecież popularne i drogie, wysyłają do kraju, gdzie niby są robione w całości, do Włoch, do Francji i tam są doszywane metki, dodawane logo. Ta rzecz jest kończona. Czyli na przykład torebka Gucci, która jest teoretycznie made in Italy, tak naprawdę jest made in China, wysyłana jest do Włoch, dorabiane jest kilka szczegółów i sprzedawana jest jako made in Italy. No, naprawdę wszyscy zostaliśmy oskamowani. Podobno dziesięć lat temu już jakaś designerska francuska marka mówiła o tym, ale wtedy nikt nie podjął tego tematu, przecieki w branży były już dawno. Co spowodowało, że ta informacja wyszła na światło dzienne? Przede wszystkim taryfy. Stany nałożyły na Chiny oraz na inne kraje taryfy, które w uproszczeniu będą utrudniały międzynarodowy biznes, będą nakładały dodatkowe opłaty na osoby zamawiające stamtąd, zaopatrujące się właśnie w krajach azjatyckich. No i Chińczycy w odpowiedzi na to opublikowali takie trochę prześmiewcze filmiki, a trochę informujące i mające na celu otworzyć oczy właśnie nam, konsumentom, jak to naprawdę wygląda. Bardzo mnie <laughs> rozwaliło to, że nazywają nas America and Little Brothers in Europe, że my jesteśmy takimi małymi braćmi z Europy, a ta Ameryka jest taka wielka, my jesteśmy tacy mali i nieznaczący. Po prostu mnie to rozwaliło. Ale słuchajcie, obejrzyjmy sobie kilka materiałów, bo jest to niesamowicie interesujący temat. Oglądajcie do końca, bo jest to ciekawa sprawa. Tutaj jest, słuchajcie, filmik, który bardzo daje do myślenia, jak jesteśmy nauczeni kupować i z czym nam się kojarzy made in China, czyli robione w Chinach. Z czymś gorszym, z czymś tańszym, z czymś, co nam się kojarzy z tanią siłą roboczą. Słuchajcie.
Some say as long as there's a tag saying made in China, the bag can never be luxury. However, in fact, more than eighty percent of the luxury bags in the world are made in China. But those luxury brands just won't acknowledge that. They take almost finished bags from China factories back to their own countries and just do the repackaging and logo installing, something like that.
That way, the bags will appear at their boutiques as made in Italy or made in France. You know, those sophisticated European countries, which
Słuchajcie, jak ten facet mówi, to trochę mi się kojarzy z A I, więc na początku myślałam, że to jest fake, ale nie jest to fake, jak on mówi przynajmniej. Słuchajcie tego.
O E M factory for most of the luxury brands around the world. Gucci, Prada, Coach, Louis Vuitton, you name it. But for this, I'm not proud because we were only making our wages. The profit margin for the people who are actually making the bags are very low. What I'm really proud of is that first, we have the best quality control. Two, we have the best
Pan mówi, że nie był, nie jest z tego dumny, bo to nie wiem, czy to jest właściciel fabryki. Tak, na kilku tych TikTokach był przedstawiany jako właściciel, jako przedstawiciel, nie wiem dokładnie, no ale on mówi tutaj, że on nie jest dumny z tego, że jego pracownicy tak mało zarabiali na tych luksusowych e, dobrach, które oni wysyłają dalej do e, Europy, ale do Europy i do innych krajów. Ale z czego jest dumny to?
craftsmanship. You know, Chinese craftsmen are always intelligent and diligent. Three, we have the most complete supply chain. We always get what we want, like zippers, accessories of any kind, any color, and leathers immediately. Now, as the U S A
Mali europejscy bracia. <laughs> Nie mogę tego odzapomnieć. Więc on jest dumny z tego, że oni mają najlepszych fachowców, którzy robią te torebki, te luksusowe dobra. Bo tu nie chodzi tylko o torebki, chodzi też o biżuterię, chodzi o paski, całą galanterię, kosmetyki, perfumy i tak dalej. On jest dumny z tego, że oni mają najlepszych fachowców, którzy robią te wszystkie przedmioty, które je wytwarzają. Po drugie, mają najlepsze łańcuchy dostaw, czyli mają najlepszy dostęp do skóry, jeżeli chodzi o torebki, o te wszystkie dodatki, łańcuszki i tak dalej. I oni mogą załatwić wszystko. Oni nie muszą czekać, oni nie muszą, oni to wszystko robią na miejscu i mają do tego dostęp. My, jeżeli chcemy coś takiego wyprodukować, musimy ściągnąć to z Chin, musimy ściągnąć to z miejsca, gdzie jest to faktycznie produkowane, gdzie jest fabryka. Oni to wszystko mają na miejscu i on jest z tego dumny, że oni są tak super wyszkoleni i mają takie super łańcuchy dostaw, dzięki czemu mogą to wszystko produkować dla Ameryki i małych europejskich braci.
European brothers are trying to refuse Chinese goods. Don't you think luxury brands are not trying to move their O E M out of China? Yes, they did, but they failed because the O E M factories out of China, they don't have good quality control and they don't have as good craftsmanship. Their workers are either too expensive or too
I teraz mówi, że te marki chciały przenieść ich fabryki do swoich krajów, ale jest to niemożliwe. Nie mogli przenieść tej produkcji do na przykład do Francji, ponieważ nie mają tej quality control, czyli kontroli jakości, takiej jak mają w Chinach, czyli nie przechodzi ten produkt przez, wiecie, takie, takie stopnie sprawdzanie tego wszystkiego, czy, czy te rzeczy faktycznie są idealnie zrobione. Po drugie, są nasi pracownicy, nasi, mówię europejscy, amerykańscy, są zbyt leniwi, nie pracują tak ciężko jak Chińczycy.
Three, they don't have any supply chain. They always have trouble getting leather or zippers or any accessories. That is why they failed, and that is why we will always be the best O E M factory for luxury brands. Why don't you just
I trzecia, czyli te e, supply chain, czyli łańcuch dostaw. My nie mamy tych, to co mówiłam wcześniej, mamy łańcucha dostaw i my zawsze poniesiemy klęskę, próbując produkować, ponieważ oni to wszystko mają na miejscu i mają to najlepsze. Czy to skóry, czy to e, jakieś suwaki i tak dalej. Nieźle, nie? osiemdziesiąt procent dóbr luksusowych robionych w Chinach.
contact us and buy from us? You won't believe the prices we give you.
Ten dollars,
Dlaczego nie skontaktujesz się z nami? Nie zamówisz bezpośrednio od nas. I to właśnie jest całe clue. Stany nałożyły taryfy na Chiny i na inne kraje produkujące, a oni odpowiedzieli, odpowiedzieli zaproszeniem. Kupujcie u nas bezpośrednio, kupujcie nasze torebki, nasze łańcuszki i pokazali swoje magazyny, pokazali te rzeczy. To było, to jest wielki przełom, to jest to, o czym wszyscy mówili od lat, że te rzeczy są masowo produkowane w Chinach, są w ich magazynach, że to, co my kupujemy za grube tysiące złotych, euro, dolarów, tam kosztuje kilka dolarów. Dla mnie najbardziej szokujące wbrew pozorom nie są torebki, bo jeszcze byłabym w stanie uwierzyć w tą luksusowość torebki, ale biżuteria, która wiadomo, że w drogich markach Chanel, Louis Vuitton jest biżuterią sztuczną, nie jest biżuterią złotą. Zawsze zastanawiałam się, po co kupować biżuterię w takiej cenie. Oczywiście nie, nie oceniam, bo ty, ty widzko kupiłaś. Sama kupowałam w takich drogich markach i wydawałam te pieniądze dla całego doświadczenia, dla tego poczucia luksusu. Do tego przejdziemy później. Ile kosztuje faktycznie taki produkt?
ten dollars, and ten dollars. Always ten dollars. We have seven colors. Look, apricot, brown, pink, green, green, black, and coffee. This is warehouse. If you need, please contact me.
Does
No i tutaj mamy przykład butów, słynnych butów, które tam kosztują dziesięć dolarów. Wszystko kosztuje tylko dziesięć dolarów, jeżeli zamówicie bezpośrednio. Oczywiście oni dają kontakt do siebie, można zamówić tam bezpośrednio tą rzecz. Nie wiem, czy ta rzecz będzie z metką, czy będzie obrandowana, ologowana. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Nie zamawiałam nigdy ani podróbek, ani oryginałów z Chin, ale tak to wygląda. I teraz Lululemon. To jest ten przypadek amerykańskiego snu, gdzie wszystkie Amerykanki kochają ten Lululemon, czyli te ciuchy jogowo, sportowe na co dzień, leginsy, koszulki. One są tak drogie, te ciuchy. One są tak niesamowicie drogie. Nigdy nie miałam nic z Lululemon i nie, jakby nie czaję tego, tej chęci posiadania, ale oczywiście były marki, które ja chciałam posiadać, które dla mnie były takie, wiecie, że chciałabym coś mieć. To Lululemon nie, ale słuchajcie, co mówi tutaj pracownik fabryki, który produkuje dla Lululemon.
Of course, yes. Xianglong Apparel, Hong Qisheng Clothing. Both of them are in Yiwu City. They supply a lot of yoga suits with good materials and high quality for Lululemon. But the cost is only five to ten dollars. They also make products for other famous brands like Fila and U A. If you want to source
Czyli robią wszystkie te rzeczy po pięć dziesięć dolarów, robią też dla innych marek sportowych i te rzeczy faktycznie w produkcji tyle kosztują. Oczywiście w Chinach mamy tanią siłę roboczą. Jasne, ale w takim razie my powinniśmy te rzeczy kupować taniej, a my kupujemy je z narzutką europejską czy amerykańską za, za setki, tysiące złotych, dolarów i tak dalej.
Clothes with good quality and low prices, contact me. I will help you. Paul John,
Tak samo pan mówi, skontaktuj się ze mną.
make business strong.
Faktycznie jesteśmy tak zaprogramowani, tak mamy wyprany mózg, że jak jest napisane made in China, znaczy gorsze. I tutaj ci przedstawiciele, ci tiktokerzy, nie wiem, marketerzy chcą nas przekonać, że robione w Chinach jest dobre. Oni chcą porzucić wizerunek tego taniego producenta, taniej siły roboczej. Chcą pokazać, że Chiny są silne i że zaopatrują cały świat nie tylko w dobra podstawowe, ale także w dobra luksusowe.
Interesting fact, who makes Chanel cosmetics? forty-two percent are crafted by Chinese artisans. We don't do cheap goods, we do understand luxury.
Louis Vuitton and Chanel will hate me if I tell you this, revealing the secret behind big brand. Let's go! Heng Long from Singapore, or Baudin Giroux for their lambskin from France. Tannery Haas, Italian Tannery, Fight, Labritekna from Italy. Guess where I found all
Tutaj pani nam daje konkretne nazwy producentów, którzy produkują dla tych, dla tych firm luksusowych z Ameryki i z Europy, często właśnie brandowanych jako włoskie, jako francuskie. I gdzie, jak ich szukać? Już jakiś czas temu widziałam taki trend na TikToku, na Instagramie. Wpisz sobie w wyszukiwarce tam na Shein czy na Temu taki i taki kod, znajdzie ci się sklep i to jest producent bezpośredni ciuchów dla Zary, ciuchów dla Mango i pokazywali te ciuchy, że one są identyczne, że tam kosztują kilka razy taniej. Tylko tutaj jest krok dalej, tutaj chodzi już o dobra luksusowe, tutaj chodzi o to, na co wydajemy o wiele większe pieniądze.
from Italy. Guess where I found all those secret suppliers? All in A P I F Hong Kong. It's only the first day of this exhibition. There are still two more days to go. Don't miss this. Come over and check it out.
Pani zaprasza nas na targi do Hongkongu i żebyśmy przyjechali i możemy tam zrobić zakupy. Teraz ciekawą rzeczą jest to, że w odpowiedzi na taryfy Chiny wprowadziły tax free dla turystów i wizę dziesięciodniową, na której można przebywać. Na przykład amerykańscy turyści przyjeżdżają teraz do Chin z walizkami, które są puste, tak jak kiedyś się jeździło do Stanów po zakupy, wiecie. Teraz do Chin wjeżdżamy na dziesięć dni i po tych wszystkich sklepach, nie wiem jak to nawet powiedzieć, halach bardziej, bo widziałam takie filmiki, gdzie były pokazane całe hale sprzedażowe, gdzie można było kupić wszystko, od dodatków do domu, przez biżuterię, przez kosmetyki i kończąc na dobrach luksusowych. Amerykanie jadą z pustymi walizkami, wracają do swojego kraju, żeby odsprzedać to drożej. I mają na to dziesięć dni, i dostają tax free, trzynaście procent tax free, czyli od stu dolarów trzynaście dolarów dostają zwrotu. To, co kiedyś Azjaci nadal chyba jak przyjeżdżają do nas i kupują e, droższe rzeczy, nieraz byłam świadkiem, to właśnie brali tax free, nawet w Polsce, ponieważ są poza Unią. Odwróciło się to w drugą stronę, tax free działa tak, że jadąc tam trzynaście dolarów ze stu dolarów wraca do kupującego, więc jest to trzynaście procent ze stu dolarów, więc jeszcze bardziej można zaoszczędzić. To jest odpowiedź Chin. I można by powiedzieć, wow, jacy są dobrzy, że nam dają taką informację, zapraszają nas do bezpośrednich zakupów, żeby ominąć tego middleman, czyli tego pośrednika i kupić sobie u nich bezpośrednio torebkę, jakieś, wiecie, biżuterię, cokolwiek. Ale wielu ekspertów teraz twierdzi, że zabieg ten został zastosowany po to, żeby jakby zaśmiać się, troszkę odgryźć Ameryce za te taryfy, które nałożyli na Chiny i żeby podburzyć nas, bo oni wzywają nieraz tutaj w tych TikTokach do rewolucji, obudźcie się, e, obalcie swoich przywódców, nie dajcie sobie dyrygować, nie dajcie sobie zamydlać oczu. Czerpaliście z naszej taniej siły roboczej, mamiąc się dobrami luksusowymi, podczas gdy my się bogaciliśmy. I oni chcą postawić Chiny w takiej, w takiej pozycji takiego lidera, chcą pokazać, że są silni, że właśnie mają tą silną produkcję, że, że są tacy nowocześni, podczas gdy my, Ameryka, Europa, sprawiamy wrażenie takiego fałszywego luksusu i dajemy się mamić bogatszym, bo bogacą się ci najbogatsi oczywiście, a klasa średnia jak zwykle dostaje po tyłku. I jest to też taka chińska propaganda. Już jakiś czas na TikToku pojawiają się filmiki pokazujące, jakie Chiny to piękny kraj, jak jest, jaki jest rozwój gospodarczy, jak warto tam inwestować i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to też celowe. Pamiętajmy o tym, że Chiny to kraj komunistyczny. Nie ma tam demokracji, nie ma tam wolności słowa, nie ma tam dostępu do wszystkich social mediów. Rozmawiałam kiedyś z Chińczykiem, który był, miał podobny zawód jak ja i mówił, że mają bardzo ograniczone te social media, są kontrolowane. Wiecie, to jest reżim, tam obywatele są nagrywani, są kontrolowani, muszą się meldować. To nie jest Ameryka, czy nawet nie jest Europa, gdzie sobie robią co chcą. To wszystko jest też centralnie sterowane. Także nie wierzmy też w piękną bajkę o, wiecie, o cudownych Chinach, które nas teraz chętnie przyjmują. Wszystko ma drugie dno. Trzeba wszystko, wiecie, przez palce troszkę przepuścić. I wydaje mi się też, że ma to związek z prawem, które ostatnio w Chinach zostało ustanowione. I to jest prawo dotyczące własności intelektualnej. Przez lata Chiny się jednak kojarzyły z podróbkami, z tym, że zrobią ci taką samą torebkę. Wielu celebrytów, aktorów, e, pseudocelebrytów nosiło, nosi podróbki. To jest info potwierdzone. Przekazują sobie kontakty, jest mnóstwo aukcji, na których można kupować podróbki, które wyglądają jak oryginał. Tylko teraz właśnie Chiny zmieniły strategię. Teraz będą pokazywać, że są producentem, że są najlepsi, że są silni, a nie, że tam tania siła robocza, tam ci my friends zrobimy po taniości i podróbeczkę. Teraz już nie używają tego, że to są podróbki. To są już oryginały. I tutaj właśnie przetłumaczyłam sobie artykuł dotyczące systemu ochrony praw własności intelektualnej. Po zbadaniu, co Chiny robią, poprawiając swoją reputację w zakresie praw własności intelektualnych i co te zmiany będą oznaczać. Zasada pierwsza oznacza, że powinieneś jak najszybciej zarejestrować znaki towarowe, aby uniknąć komplikacji i wydatków związanych z odkupem praw od skłaterów i zbieraczy znaków towarowych. Znaki towarowe i patenty są przyznawane przez C N I P A i identyfikują trzy rodzaje patentów. Patenty na wynalazki, patenty na wzory użytkowe i patenty na wzory. To się też tyczy wzorów na materiałach, prawda? I wzorów na przykład biżuterii. I teraz ten Komitet Centralny Komunistycznej Partii Chin i Rada Państwa mówi, że współpracowanie z chińskim zespołem prawnym, który specjalizuje się w prawie własności intelektu-, intelektualnej, może pomóc Ci poruszyć się, poruszać się po lokalnych procesach rejestracji, egzekwowania praw własności intelektualnych i będzie dzięki temu będą te prawa jaśniejsze i pewniejsze. Czyli oni sobie teraz te prawa ujednolicili i, i właśnie, i już nie operujemy terminem podróbka. Właśnie dlatego oni teraz chcą stworzyć te swoje silne brandy. Oni w ogóle próbowali stworzyć też swoje silne brandy, ale wiadomo, te marki nasze, włoskie, francuskie nadal się kojarzą z tym luksusem niezaprzeczalnym. Także widzicie, strategia wygląda tak, że kupujmy, e, to samo, jakby dalej żyj, jakby dalej opiewajmy w tym luksusie, kupmy sobie torebkę Gucci, ale od producenta. Więc teraz pytanie, czy będzie to Gucci, czy będzie to Gucci bez nadruku i dlaczego w ogóle kupujemy taką torebkę? Po co w ogóle kupujemy do, dobra luksusowe? Po pierwsze, żeby poczuć się lepiej, podnieść sobie swój status społeczny, stajemy się ważni, czujemy, że coś osiągnęliśmy, nagradzamy siebie, jesteśmy już level wyżej, tak przynajmniej nam się wydaje, jak kupujemy dobra luksusowe. Prawda jest taka, że jest to dosyć, jest to iluzja po prostu. Nie jest prawdą, że kupując sobie drogą torebkę stajesz się osobą majętną, bo jak wszyscy wiemy, osoby bogate, osoby majętne nie obnoszą się bardzo z luksusem. Obnoszenie się luksusem nie jest częścią tego takiego prawdziwego old money, czyli obwieszanie się luksusowymi markami nie świadczy o bogactwie. Myślę, że tutaj pęka taka fasada, która była przez lata budowana przez te luksusowe brandy. Jestem ciekawa, jak się to dalej potoczy. Jak myślicie, czy będzie tak, że teraz mniej ludzi będzie kupować luksusowe kosmetyki, luksusową biżuterię czy luksusowe torebki? Ja myślę, że nadal w social mediach jest napędzany taki hype, są te limitowane edycje, tworzone jest takie FOMO, czyli takie fear of missing out, że coś stracę, jeżeli nie kupię tej torebki, ona, teraz są na nią zapisy. Przez lata Louis Vuitton i nawet Zara teraz to stosują, że coś jest niedostępne i właśnie social media w tym bardzo, bardzo, bardzo pomagają. Ale jak widać, social media mogą zadziałać właśnie w drugą stronę i tak jak tu widzimy na przykładzie, nikt się nie spodziewał tego, że Chińczycy tak nagle zaczną publikować zbiorowo filmiki dotyczące produkcji wszystkiego w Chinach. Wydaje mi się, że w perspektywie czasu jednak te brandy trochę stracą. Takie są moje przewidywania, że więcej osób otworzy oczy na to, że to, że musisz w Hermesie, Hermesie, Hermès, przepraszam, kupić pasek, apaszkę i wszystkie inne pierdoły, które nie są ci potrzebne, żeby udowodnić sprzedawcy, że jesteś godzien kupić torebkę, na którą masz na przykład pieniądze, ale nie wyglądasz na to, nie jesteś typowym klientem, nie wiem, nie zrobiłeś dobrego wrażenia, nie masz znajomości, nie umiesz się zapisać, Jest to po prostu idiotyczne. Są styliści z Francji, których oglądam, którzy od lat o tym mówią, że oni się na to nie piszą, że oni nie będą, nie będą z siebie robić idioty, nie będą stać w tej kolejce, nie będą kupować zbędnych rzeczy tylko po to, żeby tą Birkin czy jakąś inną torebkę sobie e, kupić, e, tylko po to, żeby się później afiszować, że udało mi się to kupić. <laughs> Ostatnio nawet w Stanach był jakaś taka, był taki event dla celebrytek, e, to był właśnie Birkin Party, gdzie one przyszły z torebkami i obstawiano, że większość z nich to są właśnie podróbki, więc jest to taki świat iluzji. Musimy się zastanowić, czym jest prawdziwy luksus, czy faktycznie te dobra luksusowe są luksusowe, czy za tą fasadą stoi chińska fabryka, która nam się kojarzyła z czymś badziewnym. Chińczycy przekonują, że to nie jest badziewne, że to jest quality, to jest właśnie ta jakość. To oni stworzyli tą jakość. Francja i Włochy to tylko doszyły tam jakieś elementy, a to oni stworzyli najlepsze, te dobra luksusowe. I teraz cały świat luksusowy się zawala, kiedy prawda wychodzi na jaw, a, a prawda jest taka, że nie jest to prawdziwy luksus, że luksusem nie jest ta torebka, która później stoi na półce i która tak czy siak nam później obrzydnie. I nie jest prawdą, że jest to inwestycja, bo inwestycja w torebkę czy w cokolwiek um, luksusowego jest wtedy, kiedy faktycznie jest to towar, na który jest ogromny popyt, na przykład jakaś torebka Chanel, i ona jest zamknięta w pudełku i ona jest nietknięta, nienoszona, nie ma śladów użytkowania i wtedy możemy pomyśleć o sprzedaniu jej drożej, bo ceny idą w górę. Ale pamiętajmy o tym, że sami to tak nie staniemy na ulicy, nie sprzedajemy sobie takiej torebki. Trzeba to sprzedać przez resellera, przez jakiś butik, który potrąca swoje dwadzieścia do trzydziestu procent, jak nie więcej, od sprzedaży takiej torebki. Więc nie jest to takie proste, to nie jest tak, że my sobie Chanelkę wystawiamy na Vinted i, i kupujcie za pięćdziesiąt tysięcy. To nie, to, to, to tak nie działa. Tu zaraz zapuka urząd skarbowy, powie halo, halo, co tu się dzieje? <laughs> Co to za transakcje na takie wielkie kwoty, prawda? Dodatkowo pamiętajcie o tym, że brandy również mają wtopy, że marki również zaliczają porażki. Weźmy taką Balenciagę, która miała skandale ze swoimi kampaniami. Wiele osób się odwróciło od tej marki. Próbują się ratować, biorąc Kardashianki do kampanii, ale już wiele osób tej, tej marki nie kupi. Kanye West wtopa, Adidas go odciął od współpracy, nie ma już Yeezy, jeżeli chodzi o buty w takiej formie, jak było i ludzie palili swoje Yeezy. Wiecie, to jest tylko moment, kiedy marce powinie się noga, kiedy coś się stanie, coś odwalą i ta rzecz już traci na wartości, ta rzecz już nie jest pożądana. Zaraz coś innego będzie pożądane. Kubki Stanley już też, wiecie, wychodzą z mody. Zaraz leginsy Lululemon też wyjdą z mody, bo będzie nowa marka. Pamiętacie, była Abercrombie, był Hollister, było mnóstwo marek, w których kupowaliśmy, niektóre z nich się już zamknęły. To wszystko minie, to nie jest prawdziwy luksus, to jest właśnie tylko uda. Czym jest prawdziwy luksus? To pytanie do Was. Dla mnie luksusem jest czas wolny. Dla mnie luksusem jest to, że mogę wejść do sklepu, kupić to, na co mam ochotę, bez zastanawiania się nad tym. Dla mnie luksusem jest pojechać na wakacje, jakie sobie wymarzyłam. To są prawdziwe luksusy, czas spędzony z rodziną. Wiadomo, że niektóre z tych rzeczy kosztują te pieniądze, Ale fajnie byłoby się nad tymi, tymi pieniędzmi nie martwić. To jest prawdziwy luksus, kiedy nie musimy się tym martwić, kiedy nie musimy się martwić czasem przemijającym, że mamy ten czas, kiedy nie musimy zapieprzać, żeby spędzić te trzy dni na urlopie <laughs> luksusowym, no nie? Żeby spędzić ten czas jakościowo. To jest wszystko luksus, dla mnie przynajmniej. Lubię drogi hotel, lubię pójść do drogiego hotelu. Nie powiem, że nie, lubię sobie pójść na masaż, to jest luksus, ale czy widzę siebie leżącą na jachcie, czy muszę mieć ten masaż na drogim jachcie? No niekoniecznie. To nie jest mój luksus. To nie jest mój poziom, na do którego dążę. To nie jest coś, do czego dążę. Jestem jednak na innym poziomie i nie będę udawać, że jestem, a więc nie jest mi potrzebna droga torebka, żeby udawać, że ten, na tym jachcie pływam. Koniec mojej wypowiedzi. Słuchajcie, musiałam wam o tym powiedzieć, bo to jest temat bardzo gorący, rozmawiam o tym ze znajomymi, jestem bardzo ciekawa waszych opinii. Czy macie ochotę jeszcze kupować w drogich brandach? Czy troszkę wam to załamało postrzeganie właśnie marek luksusowych, czy jednak dalej będziecie tam kupować, czy macie jakieś swoje wymarzone drogie torebki? No, myślę, że tutaj jest e, temat bardzo, bardzo szeroki i jestem ciekawa, jak sytuacja się rozwinie. Dzięki za dzisiejszą pogadankę, mam nadzieję, że było ciekawie. Widzimy się w kolejnym filmie.